Check this out.
Siemanko, witam Was w kolejnym poradniku. Dzisiaj pokażę Wam bardzo jakby ekonomiczną i bardzo szybką windę, dzięki której możecie się przemieszczać na powierzchnię no, bardzo, bardzo szybki sposób. Myślę, że zastąpi Wam <laughs> tradycyjne schody w gildiach, po których musicie wybiegać jakby do kolegów, żeby im pomóc. Teraz tak, winda składa się tylko z jednej kratki. Ja tutaj sobie pozaznaczałem, na których kratkach będziecie musieli położyć jakiegoś trapdora. Już Wam powiem na co którą kratkę. Tak jak macie tutaj pierwszą, tutaj nie liczycie, czyli jedna, druga, trzecia, czwarta i na piątej kratce kładziecie. I tak cały czas. I przynajmniej ja tak zaznaczyłem dla Was, żebyście to lepiej jakby widzieli. Windę można zbudować jakby w pojedynkę, ale oczywiście lepiej się buduje w dwóch. Wtedy no myślę, że każdy może sobie zbudować jak chce. Ja tu nie będę narzucał wam, jaki sposób to jest do budowy, ale tak, drugi kolega może zawsze stawiać tutaj same trapdory. Już wam wezmę sobie jakiś trapdoor. O, i kładziemy je na ściance klocka. Otwieramy je oczywiście. No i kolega się podbija spokojnie do następnego miejsca, gdzie będzie stawiał trapdora i czeka. Wtedy waszym zadaniem jest spuszczenie wózka na dół. Czyli tak, bierzemy sobie tory. Oczywiście wy już musicie to mieć przygotowane. I już wam kładę. Pamiętajcie też, żeby kłaść jakby trapdory na ścianie wewnętrznej od tej strony, co będziecie wskakiwać. Ponieważ skakując trzymacie W, czyli dobijacie do tej przedniej ściany i lecicie po niej. A jeżeli tu będzie trapdoor, to jak widzicie można na niego wskoczyć, no i wiadomo, zabić się. Także nie polecam wstawiać po bokach gdzieś, tylko z jednej strony. Także spuszczamy sobie wózeczek. Ja oczywiście opuszczę wanisza. O, wózeczek spadł. I on się zatrzymuje tutaj na trapdorze. Teraz kolega wasz ma następne zadanie, czyli kładzie trapdora znów na górnej ściance i znów się podbija do góry do kolejnego. Ja już może nie będę pokazywał tego, jak robić, no bo troszeczkę by mi to zajęło niepotrzebnie bym stracił wasz czas. Także ja już to szybko na giemie zrobię, polatam tutaj. I tak jak mówiłem, górna ścianka i co piąty klocek trzeba postawić wózek.
Można też to w sposób robić, w pojedynkę oczywiście. Już wam pokażę, jakby to mogło wyglądać. Oczywiście wiem, że wy wpadniecie na milion innych pomysłów lepszych niż ja tutaj. Ale w pojedynkę można to zrobić też bardzo łatwo. Wsiadłem sobie przypadkowo. Pamiętajcie, że tory zawsze muszą być jedną kratkę wyżej, żeby ten wózek wpadł jakby na ten trapdoor, a nie na niego wjechał, bo w ten sposób to nie zadziała. Także tak możecie sobie spokojnie, no super. Tak możecie sobie budować to w pojedynkę. I tu już popełniłem błąd, bo za nisko zbudowałem. No kurde. Skleroza. Kładziemy oczywiście trapdoor na górnej ściance. Otwieramy go. Możecie różne pomysły można tu mieć też, można jakoś zabezpieczyć, żeby te trapdory zamykały się przed, nie wiem, wrogiem. Na przykład będzie zeskakiwał, to umieścicie haki z nitkami jakimiś i w ten sposób, jeżeli to będzie no to wiadomo, że zahaczy o trapdoor i zginie. Także to wszystko od Was zależy, od Waszej inwencji twórczej, że tak to powiem. Zaraz będziemy u góry. U góry to troszkę inaczej trzeba będzie zbudować to. Tak zależy wszystko, gdzie to się skończy. No więc u mnie się skończyło równiutko z powierzchnią, czyli muszę zrobić jeden mały myk. Czyli podnieść cały teren, wam mówiłem o jedną kratkę, bo ten minecart musi spaść na trapdoor, a nie może, powiedzmy, wjechać na niego. To mi się przyda. Ta blokada mała. Także kładziemy wózeczek, wpychamy go i on już wpadł. Teraz możemy spokojnie położyć te pół płytki, tylko tak trzeba to zrobić, żeby nie ruszyć tego wózka. No, jak widzicie, wszystko nam działa. Teraz tak wam mówiłem, na tej ścianie, o na tej tutaj wewnętrznej, jakby od tej strony będziecie wchodzić, są trapdory, czyli automatycznie jak ktoś będzie z tej strony wchodził, to może zahaczyć o jakiegoś trapdora i zginie. A jeżeli pójdziemy w ten sposób i będziemy trzymać cały czas W, to zlecimy po tej ścianie, nic nam nie będzie. Pamiętajcie też o wylaniu jakby wody tutaj na samym dole, ponieważ ja mam tutaj GM, a to nie zginąłem, a was może spotkać śmierć.
Także ja sobie tutaj ładnie to zabuduję. Pamiętajcie też, jak wylewacie wodę, ten trapdoor się zamyka. Dobrze, a teraz przejdziemy do tego, jak pokażę Wam, jak to wszystko działa. Czyli wchodzimy do środka, to idzie ta woda, klikamy na wózek prawym i im szybciej klikamy, tym szybciej się wydostajemy. Jak widzicie, jestem u samej góry. U samej góry klikamy Shift, wyrzuca nas na bok. Też musicie uważać, żeby jakieś ściany tu czy coś nie było. No nie, to już będzie od Was zależało. I schodzimy sobie w dół. No nie trafiłem. Schodzimy sobie w dół, mając W. Jak widzicie, jestem na samym dole. Ilość wózków, trapdorów, wszystko jak widzicie zależy od tego, z jakiego poziomu chcecie wydostać się na powierzchnię i tyle. No, myślę, że Wam się przyda ten poradniczek. Myślę też, że każdy z Was użyje tej windy na naszym serwerze hardcore. No i dzięki temu nie będziecie musieli żmudnie wybiegać jakby z samego dołu do samej góry, tylko przemieścicie się w ułamku sekundy do samej góry.